Ofreceré el aroma del ámbar. Ofreceré el cedro y mis lágrimas.
Hej, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy sobie w Little Big Planet. Ze mną oczywiście moja śliczna dziewczyna Karolina.
Cześć.
I zaczynamy sobie kolejny odcinek. Jak widzieliście, przed chwilą było metro. I tutaj mamy już na pierwszym planie windę, którą trzeba naprawdę bardzo, bardzo tutaj na niej uważać, ponieważ możemy przeoczyć różne bańki. Wydaje mi się, że w pojedynkę byłoby to naprawdę ciężkie, co nie?
Tak, zdecydowanie.
Jak Karolina tutaj grała sama, zdobyła chyba... Nie no, nie zdążyłem, tak szybko tutaj przeleciałem tą nazwę tego tutaj levelu, że chyba Karolina miała 47%, z tego się orientuję.
Ale tutaj już było w to raz zagrane, więc no widzicie, że już dużo baniek było zebranych.
Dokładnie, a i teraz coś.
Oj.
Ale no jak mówię, tutaj naprawdę w pojedynkę na tej windzie byłoby ciężko, więc na to musicie tutaj uważać. No najlepiej grać na dwóch, będzie...
Poczekaj, bo się zablokowałam. O.
Najlepiej będzie na dwóch po prostu grać, zdecydowanie łatwiejsze tutaj będzie to wszystko. A chyba nie w tą... A nie, w tą myślałem.
Aha, tam na dół idziemy.
Dobra, tutaj widzicie, jest dużo wyładowań elektrycznych, więc na to trzeba uważać. Ale ogólnie level jest łatwo oprócz tych właśnie tych wind, nie?
Oj, zobaczysz później, co jest.
No dobra, już straciłem życie, <laughs> gonię cię, dobra. Wow, co to było?
<laughs> Kupol. Ej, no.
Dobra. Byle do checkpointu. O, już jest checkpoint. Jak widzicie, to jest sporo tych checkpointów.
I to chyba trzeba tam do tyłu, nie?
Nie wiem, nie wiem. Chyba.
Znaczy tak...
Aha, okej, dobra, jedziemy w drugą... Czekajcie.
Na drugi poziom trzeba, nie?
Dobra. Mamy jechać teraz w drugą stronę, czy jedziemy innym wagonikiem. To jest najgorsze tutaj, kurczę. Nawet nie wiedziałem, że mogę stracić życie. Zobacz, straciłem życie przed chwilą.
No bo to może ci sprawić właśnie, że tak... O, widzisz?
No, lipnie. Aj.
<laughs> O, ostatni ten...
Dobra, czekaj, trzeba tutaj... Wow! Ostatnie życie tutaj mamy, trzeba na to uważać. Ale to jest tak, że ty masz ostatnie życie i ja, czy tylko ja?
Chyba i ty, i ja.
No bo zobacz, ty nie skusiłaś, nie? Tylko ja skusiłem.
Ja też chyba skusiłam.
Aha, faktycznie, no dobra, okej. Tych małych baniek nie zbieramy, one nie są potrzebne nam tutaj.
Jak? O. No kurde!
Najlepiej górą właśnie to, jak widzicie teraz tutaj próbuję, o, udało się, super. Ale byle do checkpointu, bo checkpoint daje nam turban.
Co ty masz na głowie?
Nie no, przypadkowo to ubrałem, więc... Aha, nalepka, kurczę. Dobra, i są pierwsze bańki.
A to jest tak głupie, bo się spada szybko, nie?
No właśnie. Zobaczcie, tam jest... Kurde, patrz.
Kluczyk.
Dobra, trzeba tu będzie się... Dobra, idziemy sobie i zaraz tutaj się będziemy musieli...
Zabić. Tak? Nic tu...
Dobra już. Był tam kluczyk, którego pominęliśmy, ale jak ja już wam mówiłem, my tutaj mamy już większość rzeczy pozbierane, tak więc to nie było konieczne. Ale pamiętajcie o tym, aby ten kluczyk sobie po prostu zdobyć, bo on będzie konieczny do odblokowania tych leveli pobocznych. No i też, żeby mieć 100%, też trzeba te kluczyki zbierać. My już go mamy, więc po prostu tutaj możemy sobie to pominąć. Jeszcze do góry jest? Okej, dobra.
Co teraz? Aha. Myślałam, że to ten samochód dojedzie.
O, i będzie kolejna winda, zobacz, kolejna winda, więc trzeba tutaj uważać na to.
No. No idź z tamtej strony. Ej, tu jeszcze jest takie coś.
A, i tu macie jeszcze takie, zobaczcie. Są jeszcze jakby, nie wiem, jakieś okna, jakaś kanaliza albo jakieś ciepłe powietrze, które zabija.
Znaczy bardziej takie gazy.
No, no, no. I to trzeba, to utrudnienie zdecydowanie, na tej pierwszej tego nie było, nie? Chyba.
Nie, tam nic nie było. O kurde, tam jest.
O, tu jest. Dobra, jest naklejka. Niektórych nie mamy, więc musimy to pozbierać jeszcze dodatkowo. Jest kolejna.
A czasami to wygląda, jakby w tej bańce coś było, a to ona już jest zabrana.
Dokładnie, czasami. Ale i tak w większości staramy się nawet te zebrane już zbierać, aby mieć jakiś wynik punktowy większy. Ale nie, no nie zawsze. O, już jest prawie. To nie jest naklejka tutaj? Nie, nie?
Gdzie?
Ten taki długi tutaj, ten pod nami. Nie, nie?
Nie, chyba nie.
Dobra. Tu jest, zobacz, naklejka jest do góry, patrz, na tych kartonach, widzisz? A nie, czy mi się wydaje?
Ja nie widzę.
Myślałem, że tam były takie, nie wiem, wydawało mi się, że to jakieś były wąsy. O, już koniec nawet, dobra.
Ale krótki.
Krótki level, no był dosyć łatwy jednak, no musicie uważać na to, żeby nie pominąć po prostu. Zobaczymy, czy jest 100%.
O.
O, dobra. No jest 100%, Karolina mniej więcej tutaj wiecie co, na co trzeba uważać, winda, szczególnie windę, trzeba tutaj na windę uważać, bo najlepiej w dwóch sobie jechać. Ale udało się to, dobra. Widzicie, mimo że nie zebraliśmy tego kluczyka, mamy odblokowany już wcześniej level dodatkowy, wzniesienie. Zaraz sobie zobaczymy, co to w ogóle jest, bo nie wiem, czy graliśmy nawet to już.
A to jest to chyba, że jedzie się samochodem, nie?
Nie, nie.
A nie, to coś innego.
Aha, mamy potwornego gazu wydobywającego się z szybów unikać, czyli to będzie też winda pewnie.
Mhm.
No, czyli to jest jakiś tam niebezpieczny gaz, już mamy tutaj potwierdzenie. I tutaj po prostu zbieramy bańki i w jedyny sposób, jaki możemy, chociaż nie wiem, czy właśnie level się ten skończy, jak się zabijemy, czy po prostu on, ta winda do jakiegoś tam etapu potem zjedzie i musimy...
Ale widzisz, on jeszcze jest na czas.
Aha, no to będziemy pewnie musieli zjechać na dół i przez metę przejść, nie? Przez linię mety przejść i wtedy już będziemy to mieć...
Bo wiesz, może jak skusimy, to będzie zaczynało się od nowa.
O, być może zaraz zobaczymy.
O, zaczynają się te gazy.
Czyli tutaj po prostu wycięli pewien etap gry i wrzucili do dodatkowego levelu. No bo to samo mieliśmy praktycznie, no o, jest nawet już dół. No dobra, chyba wszystko. Wszystkich baniek nie udało się, a nie.
A nie, tu jest dalej.
<laughs> A, czy idziemy jeszcze do góry teraz? I pewnie...
Wiesz, może tutaj szybciej idzie chyba, nie?
Wydaje mi się, że tak. Może jakiś tam sposób... No ale tak pewnie można się...
No i więcej gazów jest.
No na pewno to już widać. Trzeba tego unikać. Oj, patrz teraz, musisz tutaj do mnie iść. Ale ciekawe, czy jak zginiemy, to nas powrotem wczyta.
Ojej. No jak chcesz, to sprawdź.
Nie, nie chcę.
Ja też nie.
A chyba jesteśmy już na górze, nie? Tak jesteśmy? A, przejechaliśmy na górę i zaraz zobaczymy, czy jeszcze coś będzie.
O, jeszcze.
A! No właśnie nie wiem, czy to jest w nieskończoność, czy będzie jakaś meta. Zaraz sobie to sprawdzimy, ale...
No nie, zobacz, to jest na czas.
No ale nie wiem, czy ta winda się zatrzyma po tym czasie, czy po prostu przez metę przejdziemy. Chyba przez metę.
Pewnie będzie jakaś meta. A, kurde.
Ale to niektóre... Wow.
Aha, zginąłeś.
Ale jestem znowu. Aha, bo jest checkpoint, patrz, nawet nie zwróciłem uwagi na to, jest checkpoint tutaj.
No.
Czyli jest checkpoint, czyli można za każdym razem tutaj się, jak stracimy życie. Czyli musi być jakaś meta na pewno. Bo w innym razie, wow.
No ale masz tylko 4 życia, nie?
Aha, mogę jeszcze też między nimi, patrz. Nie muszę, o, jest już meta, dobra. Zobaczymy, ile punktów. No tutaj nie ma 100%, żeby zdobyć, ale... Zobaczymy ten. No dobra, to będzie tyle w tym odcinku. Pokażemy wam niedługo już kolejne, na ostatni level na tym kontynencie. No i potem przejdziemy do Azji. Już nam zostało z 5 ostatnich leveli. No więc to będzie tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć!
Cześć.